Tylko się rozłączysz, to pogniewam się. Pogniewam się! Bardzo się pogniewam. Najładniejszego chłopaka pod słońcem pogniewa się na ciebie, ładny chłopak. A tego byś nie chciała, prawda?
Tak.
No. Zostaniesz moją dziewczyną?
Nie.
Masz chłopaka?
Nie.
Ile masz lat?
Bardzo mało.
Ile?
14.
Nara. <laughs> Nara, powiedziałem, dobra. Cześć.
Hej.
Ja już z tobą rozmawiałem.
Nie.
Tak.
Kiedy?
Przed chwilką, przed dwoma minutami.
Nie.
To mnie rozłączyłaś mnie.
Możliwe.
No, ale się zamyśliła dziewczyna, zakochałaś się we mnie.
No pewnie.
O, lubisz muzyków?
Patrz, patrz. Patrz. Ach.
Ale to jest gitara normalna, a ja mam gitarę basową. Haha.
No ja tylko na takiego umiem grać.
A zagrasz?
Nie no weź. Ty możesz zagrać.
Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. Zakochać się można. Kurwa, szmata się rozłączyła. Gadałem z taką ładną dziewczyną, to się szmata rozłączyła.
Hej.
Ale cyca. Siema Ruski.
Чего, блядь?
Zamknij mordę Ruski, Ruski ryj.
Давай.
Ruski ryj, Ruski, morda Ruski. Rosja, jebać Rosję.
Давай.
Rosja.
Украина. Украина.
Rosja, zabijaliście Polaków naszych, jebani Rosjanie. Wasz prezydent, kurde, wasz prezydent zabija naszych Polaków, kurwa. Yo.
Yo, motherfucker!
Yo, motherfucker, ktoś wam zajebał składaka. Aha, kurwa, jaki jestem pomysłowy!
Yo, motherfucker, nie pokazuj świstaka.
O, a ty nie bądź taka mądra, bo ci przytulę. Wycałuję ci główkę. Cześć?
Cześć.
Zagraj coś.
Cicho.
A dostanę buziaka? Policzek?
Jasne.
To daj buziaka w policzek.
Przez kamerkę.
No to zagraj najpierw.
Nie, pierwsze daj.
Ale co ci dać?
Pierwsze daj buziaka, to zagram.
No za buziaka?
Możesz mi nagrywać telefonem, bo się rozłącza. Szmaty. Siema. Cześć. Cześć. No cześć.
Weź jeszcze raz zagraj, to cię wstawię na YouTube'a.
Co zrobisz? Co to na YouTube'a?
Dupa.
Sam jesteś dupa. Siema. Szmata. Cześć.
Jesteś normalny?
Ja?
No.
A dlaczego mnie obrażasz?
Czy jesteś normalny, się pytam?
Jestem!
Chyba nie.
Dobra, zamknij szmato zajebana. Cześć.
Hej.
Co tam? Szmaty.
Może jutra tu nie będzie, ważne, że ja ciebie mam, mamy zloty już.
Hej. Idiotki. Widzowie, same szmaty na tym omeglu.